Raz, raz, raz.
Raz, dwa, trzy. Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy obrady czterdziestej czwartej sesji Rady Powiatu Świdwińskiego.
Witam na dzisiejszej sesji, sesji zwołanej na wniosek Zarządu Powiatu. Prowadzona jest ona w systemie stacjonarnym. Witam panie i panów radnych, pana Mirosława Majkę, starostę powiatu oraz pozostałych członków Zarządu Powiatu w osobach pana Franciszka Radziusza i pana Ryszarda Rozwadowskiego. Witam także panią Annę Buniak, skarbnika powiatu, i pana Mirosława Pierza, sekretarza powiatu. Witam także panią Karolinę Karabasz-Kaszubską, radcę prawną starostwa. Witam również osoby śledzące naszą sesję za pośrednictwem urządzeń elektronicznych. No i oczywiście witam, niezwykle miło mi powitać na dzisiejszej sesji naszą panią nową radną, panią Jolantę Ogorzałek. Witamy serdecznie. Proszę Państwa, i przechodzimy do dalszej części naszych obrad. Są to sprawy regulaminowe. I w sprawach regulaminowych bardzo proszę panią Jolantę Ogorzałek o złożenie, odczytanie roty ślubowania i złożenie ślubowania.
Mhm. O co? Mhm. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczpospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję bardzo za złożone ślubowanie i witamy panią już teraz oficjalnie w gronie radnych. Chcę podkreślić, że w dzisiejszej sesji według listy obecności uczestniczy wraz z panią piętnastu, piętnastu radnych, czyli sesja jest po prostu władna do podejmowania uchwał i w ogóle prowadzenia dzisiejszych obrad. Sprawdźmy teraz działanie przyrządów do głosowania. Proszę o naciśnięcie odpowiedniego przycisku. Jestem, dobrze.
Dziękuję bardzo. Dwóch radnych akurat nie ma. Dziękuję bardzo. Jest, uczestniczy piętnastu radnych. Proszę Państwa, w dalszym części, dalszej części obrad jest przyjęcie porządku obrad. Czy do tego porządku, który otrzymali Państwo, są jakieś uwagi, zastrzeżenia, czy ewentualnie propozycje poprawki? Nie widzę, nie słyszę. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o przegłosowanie. Proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku na głosowaniu. Kto jest za, kto... Dobrze, w takim razie proszę ręczne przegłosowanie. Proszę o podniesienie ręki, kto jest za przyjęciem porządku obrad. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Też nie widzę. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Proszę Państwa, w dalszej części porządku obrad naszych jest przyjęcie, podjęcie uchwał. Jako pierwszy projekt uchwały przedstawi pan starosta Mirosław Majka, a projekt ten dotyczy wyrażenia woli zawarcia porozumienia przez powiat świdwiński z powiatem drawskim i powiatem kołobrzeskim dotyczący powierzenia powiatowi drawskiemu przez powiat świdwiński i powiat kołobrzeski organizacji przewozów o charakterze użyteczności publicznej w zakresie publicznego transportu zbiorowego. Bardzo proszę, panie starosto.
Dziękuję bardzo. Powiat drawski wystąpił do, do nas, do powiatu świdwińskiego z prośbą w związku z zamiarem uruchomienia od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez powiat drawski linii komunikacyjnej relacji Złocieniec-Kołobrzeg przez Suliszewo, Drawsko-Pomorskie, Łabędzie, Świdwin, Sławoborze zwraca się z prośbą o podjęcie uchwały przez Radę Powiatu Świdwińskiego w sprawie wyrażenia woli zawarcia porozumienia pomiędzy powiatem świdwińskim z powiatem drawskim i z powiatem kołobrzeskim dotyczącego powierzenia powiatowi drawskiemu przez powiat świdwiński i powiat kołobrzeski organizacji przewozów o charakterze użyte-, użyteczności publicznej w zakresie publicznego transportu zbiorowego, na podstawie której będzie istniała możliwość podpisania porozumienia pomiędzy powiatami w sprawie uruchomienia wyżej wymienionej linii komunikacyjnej. Linia ta przewiduje jeden kurs dziennie, praktycznie każdego dnia. Dni robocze, dni świąteczne, dni, soboty i niedziele, te wolne od, od pracy również. Porozumienie daje możliwość rozszerzenia tego, tego porozumienia, rozszerzenia, powiększenia, jeżeli będzie taka potrzeba na wniosek, nie wiem, przy akceptacji innych no, partnerów tego porozumienia. Również myślę, że jest to dobra inicjatywa i korzystając z tego, że Wysoka Rada zgodziła się na tą sesję nadzwyczajną. Chcemy to już akurat teraz przegłosować. Ona może nie jest najpilniejsza, ale jeżeli chcą od pierwszego stycznia uruchamiać, to już żeby te procedury poszły trochę dalej. Tym bardziej, że jeszcze przed nami jest porozumienie między powiatami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby się odnieść do tego projektu? Bardzo proszę.
Ja tylko w woli uzupełnienia, bo słuchają nas tutaj mieszkańcy, żeby, żeby wyjaśnić, że chodzi o linię autobusową Złocieniec, Drawsko Pomorskie, Świdwin, Kołobrzeg. Żeby to wyraźnie wybrzmiało, żeby mieszkańcy wiedzieli, że w przyszłości będzie możliwość, że taka linia po prostu będzie utworzona. Dziękuję.
Myślę, że tak właśnie pan starosta przedstawił. Dobrze, dziękuję za ten głos. Czy ktoś jeszcze z państwa chciałby w tym temacie zabrać głos? Nie widzę, nie słyszę. Proszę państwa, przystępujemy zatem do głosowania. Ktoś z państwa jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku na przyrządzie do głosowania. Jest. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Proszę państwa, przechodzimy do kolejnego punktu naszego porządku obrad. Jest to projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu świdwińskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu tej uchwały.
Szanowni Państwo, tak jak um, powiedział Pan Przewodniczący, zmieniamy uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu świdwińskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w następujący sposób. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok o kwotę trzy miliony złotych według załącznika numer jeden do niniejszej uchwały. I punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok o kwotę trzy miliony złotych według załącznika numer dwa. I punkt trzeci. Dokonuje się zmiany zadań inwestycyjnych do realizacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w brzmieniu według załącznika numer trzy do niniejszej uchwały. Po dokonanych zmianach budżet powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zamyka się dochodami w wysokości sto dziesięć milionów osiemset dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt trzy złote, wydatkami w wysokości sto piętnaście milionów dziewięćset szesnaście tysięcy sześćset trzydzieści trzy złote i deficytem budżetowym w wysokości pięć milionów dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Przychody planowane są w kwocie sześć milionów trzysta piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych, a rozchody w kwocie milion dwieście dwadzieścia dwa tysiące pięćset złotych. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi Powiatu Świdwińskiego i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego oraz Biuletynie Informacji Publicznej Powiatu Świdwińskiego. W uzasadnieniu do powyższej uchwały macie Państwo wskazane, skąd pochodzą te środki i na jakie zadanie zostały one zakwalifikowane.
Dziękuję bardzo. Czy do tej propozycji uchwały ktoś by się chciał odnieść? O, pan starosta widzę.
Myślę, że warto,
Bardzo proszę.
warto dopowiedzieć o naszych partnerach, bo to takie, <laughs> a patrzę na dwóch wiceprzewodniczących, są w zielonych mundurach, chodzą, czyli leśnicy. Jest to z Funduszu Leśnego. Fundusz Leśny przez Generalną Dyrekcję Lasów Państwowych prowadzony. Dofinansowanie może być na drogi, na infrastrukturę drogową, stricte drogową, nie towarzyszącą, właśnie do trzech milionów złotych. Kiedy dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, pan dyrektor Łukasz Maciejunas, dobrze wymówię, wypowiadam to nazwisko, zaprosił starostów, no nie wszyscy się pojawili, ale zaprosił w związku z tym, że R D P L Szczecinecki jest największym chyba w Polsce i, i bardzo duże zyski wypracowuje, bardzo dużo w ten sposób jest odkładane na właśnie fundusz leśny w skali kraju. Zaprosił, zaproponował właśnie wystartowanie w takim no, niełatwym konkursie, ale, ale jak się okazuje, udało nam się i z tej strony myślę, że w imieniu całej Rady, a społeczności yy, gminy Słowo Boże, Rysiu, uśmiechnij się troszkę. Tak, bo to tam, gdyby, gdyby nie te pieniądze, mielibyśmy bardzo, bardzo duży problem finansowy, znaczy bardzo dużo. O, o tyle byśmy mieli w ogóle mniej do dyspozycji pieniędzy, ale trzy miliony złotych. Także wielkie podziękowania i Nadleśnictwu Gościno, ponieważ droga jest, akurat sama droga, pas drogowy jest w pasie Nadleśnictwa Gościno, więc Gościno jako nadleśnictwo składał wniosek do R D P, Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku, a ta z kolei opiniowała, jak widać, pozytywnie do konkursu, do Generalnej Dyrekcji, stamtąd te pieniądze przychodzą. Myślę, że warto podkreślić właśnie to, że i naszego partnera. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za te wyjaśnienia. Czy ktoś z pań i panów radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym temacie? Nie widzę. Dziękuję bardzo. W związku z tym przystąpimy do głosowania. Proszę o stwierdzenie, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku na przyrządzie do głosowania. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała przeszła jednogłośnie. Kolejnym projektem uchwały jest propozycja uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu świdwińskiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego. I tu również bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie propozycji tej uchwały.
Szanowni Państwo, tak jak w tytule powiedział Pan Przewodniczący, w związku z dokonanymi zmianami w budżecie, a szczególnie tu chodzi o zadania inwestycyjne, jest to zadanie inwestycyjne wieloletnie, ujęte w wieloletniej prognozie finansowej w przedsięwzięciach. W związku z, z poprzednią zmianą musimy również dokonać zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu świdwińskiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego i wprowadzając odpowiednie zmiany w treść wieloletniej prognozy zgodnie z załącznikiem numer jeden i zmieniając planowane i realizowane przedsięwzięcia powiatu świdwińskiego w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego piątego zgodnie z brzmieniem określonym w załączniku numer dwa i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czyli pierwsze zmiany wymuszają tą uchwałę.
Dziękuję bardzo. Czy do tej propozycji uchwały ktoś z Państwa chciałby coś wnieść? Nie widzę, nie słyszę. Proszę Państwa, przystąpimy zatem do głosowania. Proszę o stwierdzenie, kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymuje. Proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku na przyrządzie do głosowania. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że ta uchwała również została przyjęta jednogłośnie. Proszę Państwa, na tym wyczerpaliśmy praktycznie porządek dzisiejszych obrad. A więc yy, dziękuję wszystkim paniom i panom radnym za uczestnictwo w dzisiejszej sesji. Dziękuję również wszystkim tym, którzy nasze obrady obserwowali za pomocą urządzeń elektronicznych. I zamykam obrady dzisiejszej czterdziestej czwartej sesji Rady Powiatu Świdwińskiego. Dziękuję Państwu bardzo.